To jest Radio Z. Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru. Jest on formą naszego protestu. Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Protestujemy, by mogli się Państwo przekonać, jak będzie wyglądać Polska bez niezależnych mediów. Jak będzie wyglądać Polska bez Państwa ulubionego radia, telewizji, gazety, portalu internetowego, serwisu streamingowego czy kina. Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Nasz list otwarty znajdą Państwo na naszej stronie w w w kropka radio zet kropka p l. Mogą nas Państwo wesprzeć, wysyłając maila w obronie niezależnych mediów do prezydenta, premiera czy swojego posła lub senatora. Z góry Państwu za to serdecznie dziękujemy. To był komunikat specjalny Media bez wyboru. Aby Państwo nadal mieli wybór.
Niszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Prote-
Bo chcę być częścią ciebie jak ty.
Jakby wczoraj.
Nie ma solidaryzmu żadnego.
Czy kina. Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Nasz list otwarty znajdą Państwo na naszej stronie meloradio kropka p l. Mo-
Bronił młodzieżowiec.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru.
R M F Classic. Najpiękniejsza muzyka filmowa.
Jest on formą naszego protestu. Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym dodatkiem.
Mediów do prezydenta, premiera, swojego posła lub senatora.
Uderzający w polskiego słuchacza, widza, czytelnika i internautę, a także polskie produkcje,
Przekazać Wam najważniejszych wiadomości. Zamilkły także inne stacje radiowe swoich programów.
Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru. Jest on formą naszego protestu. Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam.
Przez wieki kobiety były dyskryminowane.
Cierpiący w czasie swego mesjańskiego posługiwania na ziemi. Wreszcie
Podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Protestujemy, by mogli się Państwo przekonać, jak będzie wyglądać Polska bez niezależnych mediów. Jak będzie wyglądać Polska bez Państwa ulubionego radia, telewizji, gazety, portalu internetowego.
Ulubionego radia, telewizji, gazety, portalu internetowego, serwisu streamingowego czy kina. Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Party znajdą